Niestety albo stety jesień zbliża się wielkimi krokami. Drzewa zaczną gubić liście, które wylądują na naszych trawnikach. Tak jak stało się u mnie. Troszkę liści już pojawiło się na moim trawniku. Pomyślałem, że jest to dobry czas na zrobienie testu i recenzji kosiarki, którą posiadam. To jest Bosch Advanced Rotak trzydzieści sześć osiemset pięćdziesiąt. Jak Wam wspominałem w recenzji tej kosiarki, jest ona wyposażona w specjalny nóż, który usprawnia zbieranie trawy i liści. I o tym właśnie będzie ten film. O tym, jak kosiarka Bosch Advanced Rotak trzydzieści sześć osiemset pięćdziesiąt radzi sobie ze zbieraniem liści. Oczywiście sam nie podołam temu wyzwaniu. Jest ze mną Andrzej. Andrzej pomoże. Także ja rozstawiam sprzęt i bierzemy się za koszenie trawnika. Zapraszam do oglądania.
Skosiłem kawałek, gdzie miałem najwięcej liści. Zobaczymy najpierw, jak wygląda napełnienie kosza. Jeżeli oglądaliście recenzję, to pewnie pamiętacie, że wspominałem, że kosiarka dobrze dopełnia kosz. No i tak jest w tym przypadku również. Chodźcie, rzucimy okiem na trawnik. Prezentuje się on według mnie bardzo dobrze. Tu jest część nieskoszona. Leży tutaj pełno liści. Natomiast tutaj mamy część skoszoną. Oczywiście są jakieś pojedyncze liście, ponieważ cały czas spadają one z drzewa. Ja jeszcze tutaj mam e, uschniętą gałąź, która została naruszona podczas wiatru, ale ogólnie z efektu koszenia jestem bardzo zadowolony. Także jeżeli stoisz przed wyborem, czy kupić kosiarkę i czy ma być to kosiarka akumulatorowa, jak najbardziej polecam Ci kosiarkę Bosch Advanced Rotak trzydzieści sześć osiemset pięćdziesiąt. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Cześć!